Uspokojenie ruchu i podniesienie bezpieczeństwa w tej części Krakowa to główne założenia przebudowy skrzyżowania Ćwiklińskiej z Heleny i Barbary. Wcześniej w tym miejscu było mało funkcjonalne i wymagające od kierowców sporej uwagi przy przejeździe skrzyżowania. Od stycznia trwała gruntowna przebudowa. Przede wszystkim zmieniono formę skrzyżowania. Teraz jest to funkcjonalne i co najważniejsze bezpieczne rondo. Uspokojeniu ruchu służy też zwężenie jezdni do jednego pasa ruchu przed samym wjazdem na nowe rondo. Zmiana kształtu skrzyżowania to nie wszystko. Przy okazji przebudowano instalacje, które znajdują się pod ziemią, czyli kanalizację deszczową oraz sieci gazową i wodociągową. Postawiono też nowe oświetlenie. Zmieniło się też otoczenie skrzyżowania. Są nowe chodniki i zieleń. Rowerzyści mają do dyspozycji drogi rowerowe, które przeprowadzą ich przez skrzyżowanie w każdym kierunku. Przez cały czas trwania remontu utrzymany był ruch samochodowy. Budowa kosztowała około cztery miliony dwieście tysięcy złotych.